Wszyscy w Cambridge już mnie znają, panowie się kłaniają, kobiety dupy dają. Nie muszę o nic prosić, ludzie chcą mnie na rękach nosić. Dzisiaj koncert daję tu i szukam tej jedynej wśród tłumu. Impreza gruba jest tu, aż mi już brakuje tlenu. Ale koncert dam wam, a później spalę gram. Widzę ją w drugim rzędzie, ona jeszcze nie wie, że moja będzie. Skaczę ze sceny w tłum, ale słychać tylko głuche bum. Potrzebna reanimacja, ona mi robi usta, usta, taka akcja. Impreza gruba jest tu, aż mi już brakuje tlenu. Ale koncert dam wam, a później spalę gram. Później na backstage do mnie przyszła, akurat gdy mnie ziomek zszywa. Spytała, co robię po koncercie, bo ma już gotowe tylne wejście. Impreza gruba jest tu, aż mi już brakuje tlenu. Ale koncert dam wam, a później spalę gram. Widzę ją w drugim rzędzie, ona jeszcze nie wie, że moja będzie. Skaczę ze sceny w tłum, ale słychać tylko głuche bum. Potrzebna reanimacja, ona mi robi usta, usta, taka akcja. Impreza gruba jest tu, aż mi już brakuje tlenu. Ale koncert dam wam, a później spalę gram.